Dlaczego trzeba szczepić psy przeciwko wściekliźnie? Bo przypomnijmy, to jest obowiązek.
Tak, to jest to obowiązkowe szczepienie. My tą, tą akcję też promujemy i sądzę, że, że każdy lekarz weterynarii powinien to promować. Akcja jest, no, podstawowe szczepienie wścieklizny jest obowiązkowe, ale to, żeby ludzi po prostu bardziej poinformować, żeby ludzie tutaj tym, tym, tym szczepieniem po prostu pamiętali o tym, bo niektórzy właśnie zapominają o tym szczepieniu, a choroba wścieklizna jest chorobą zakaźną, jest zoonozą, może, może się też człowiek zarazić, przynoszą to zwierzęta, może się zarazić przez ślinę, więc trzeba uważać i, i przede wszystkim szczepić, żeby nasz pies nie zaraził się czy od nietoperza, czy od lisa wścieklizną. No i też zachęcamy do tego, żeby szczepić też i koty. Nie ma obowiązku szczepienia kotów, natomiast koty są wychodzące i często polujące, więc mogą się też zarazić od kotów dziko żyjących wścieklizną, mogą się zarazić od nietoperzy i sądzę, że tutaj ten problem też trzeba na, na zaznaczyć, że właśnie koty też mogą właśnie się wścieklizną właśnie się wściekliznę roznosić.
Szczepimy co rok w gabinecie.
Szczepimy tak, co roku w gabinecie i to szczepienie jakby jest ważne rok i, i po prostu co roku doszczepiamy.
Jak małe zwierzęta muszą być już szczepione?
To, czy pod, to jest obowiązkiem jest zaszczepienie zwierzęcia powyżej e, trzech miesięcy, jeżeli e, mamy na to trzydzieści dni, czyli każdy, każdy tutaj, jeśli chodzi o, o psa, musi, musi być trzymiesięczny i, i każdy pies powyżej trzech miesięcy podlega obowiązkowemu szczepieniu wścieklizny. No jeżeli pies nie jest zaszczepiony, no to mo- może właśnie tutaj e, inspektorat bądź policja e, taki mandat wystawić za, za to, że, że nie, nie, nie dopilnowaliśmy tego e, obowiązku.